Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur i dzisiaj porozmawiamy sobie trochę na temat różnych wariantów Drippera V sześćdziesiąt. Dripper V sześćdziesiąt, czyli yy, sztandarowy produkt marki Hario. Sztandarowy ba-, produkt marki Hario, która zajmowała się wiele, wiele lat temu, znaczy zresztą do dzisiaj się, do dzisiaj się zajmuje robieniem, e, robieniem probówek, e, i różnych innych pojemników laboratoryjnych, e, chemicznych i tak dalej, i tak dalej, która tak samo zresztą tak jak twórca, e, twórca Chemexa e, zaczynała w, tak, w, w takich, w takich, e, w takiej części branży, stwierdziła, że fajnie by było wejść do branży do branży ludzi, którzy parzą kawę w domu i zrobić jakiś produkt, który by, by w tym pomagał. I tak oto mamy ich sztandarowy produkt, który nazywa się Hario V sześćdziesiąt. Prawdopodobnie większości ludzi znany bardziej w takiej formie. Tutaj mam akurat wersję plastikową. Można też i sobie, e, zanabyć taką wersję, która jest, która jest szklaną karafą i do tej szklanej karafy wsadza się wtedy wyjmowalny taki insert, na który, w którym trzyma się filtr. Em, Ta karafa, szczerze powiedziawszy, trochę wygląda jak Chemex, natomiast z racji, że używa filtrów do V sześćdziesiąt, podoba mi się parzenie w niej trochę bardziej niż parzenie w Chemexie. Jeżeli chodzi o filtry, to mamy filtry takie oto stożkowe w wersji białej, w wersji niewy-, niewybielonej, czyli w wersji tak zwanej naturalnej. To są akurat filtry, które są bardziej bibułkowe niż, niż kilka innych modeli. Hario robi kilka różnych wersji tych filtrów, ale o samych filtrach to pogadamy kiedy indziej, ponieważ to jest też wers-, kwestia do pewnego stopnia, powiedzmy, w światku kawowym kontrowersyjna. No może nie chcę mówić kontrowersyjna, ale, ale troszeczkę było kiedyś pewnych, pewnej złości na Hario, jeżeli chodzi o filtry. Kwestia jest taka, że taki dzbanek kosztuje około trzydzieści funtów, czyli powiedzmy sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt złotych. Taki dripper plastikowy można kupić za siedem, osiem, dziewięć funtów, może za dychę w Wielkiej Brytanii. W Polsce bardzo często na jakichś dużych sklepach online'owych w stylu Coffee Desk trafia się promocja, gdzie można taki dripper kupić za dwadzieścia trzydzieści złotych. Można też kupować wersje, e, wersje ceramiczne, wersje szklane, wersje metalowe w różnych zresztą też i wersjach, ponieważ metal, em, w tym momencie może oznaczać albo stal, albo miedź. Można też kupować różne rzeczy, które są, e, wariacjami na temat Hario. Można kupić na przykład taką oto ceramiczną chomkę, która jest, e, która jest, e, wydesignowana i wy-, wy-, wyprojektowana i wyprodukowana we Wrocławiu. Nie wiem w sumie, czy chomki jeszcze są w ogóle sprzedawane. Ja to kiedyś, e, kupiłem na zasadzie wspierania, e, lokalnego projektu, który był, e, który był współrealizowany przez Maćka Duszaka jakiś tam, e, czas temu. Ale tak, Dużo ludzi zastanawia się nad tym, że no dobra, skoro jest tak bardzo dużo wersji yy, Hario V sześćdziesiąt, to i w bardzo różnych też i przedziałach cenowych, bo jeżeli mówimy o plastikowym dripperze, który kosztuje trzy cztery dychy, yy, bez większego problemu można go dostać w takich cenach. I potem mówimy o ceramicznym dripperze, który kosztuje chyba sto pięćdziesiąt złotych i potem mówimy o metalowych dripperach, które kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych albo coś w tym stylu. No to pytanie jest takie, czy te droższe są lepsze? I taka najprostsza odpowiedź jest nie, nie są wcale lepsze, jeżeli chcecie parzyć sobie kawę w domu. Taki plastikowy dripper. Znaczy tak, e, główny argument za, za tym, żeby kupować e, dripper szklany, bądź też ceramiczny, bądź też metalowy jest taki, że jeżeli szklany lub ceramiczny dripper się zagrzeje, to on trochę dłużej trzyma temperaturę. I do pewnego stopnia to jest prawda, natomiast on też tą temperaturę do pewnego stopnia wytraca, ponieważ plastik, taką te, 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 mimo że tej temperatury nie wchłania za bardzo, to on tą temperaturę dosyć dobrze odbija i dosyć dobrze trzyma ją wewnątrz tego, co sobie parzymy. Także z punktu widzenia y, parzenia kawy w domu, która nie jest jakimś, jakąś niesamowicie jak skomplikowaną laboratoryjną, y, nie, nie musi być z jakąś niesamowicie laboratoryjną precyzją robiona. Zresztą też i w większości kawiarni nie to jest kawa, która nie jest z laboratoryjną precyzją e, robiona. Jest to, jest to kawa robiona z dosyć dużą precyzją. To ona w takich warunkach, czy będzie zaparzona w plastikowym dripperze, czy w szklanym dripperze, czy w metalowym dripperze, to nie ma żadnej e, tak naprawdę różnicy. W warunkach kawiarnianych pamiętam, że parę lat temu jak pracowałem w Gnieździe, to mieliśmy drippery metalowe i to było całkiem spoko, bo one wtedy miały, em, metalowy był sam dripper, tak jak tutaj jest powiedzmy w tym y, dekanterze y, większym dzbanku zrobione, że metalowy jest dripper i on wtedy miał y, gumową podstawę. I ta gumowa podstawa była całkiem spoko, bo ona się sama poziomowała i można było ją postawić na dzbanku, czy na filiżance, czy na szklance, czy na słoiku, czy czymkolwiek innym i ona się też nie zsuwała tak łatwo, jak na przykład, jak na przykład ta w wersji, w wersji plastikowej. I to było całkiem spoko. Przy okazji to, że jeżeli metalowa, jeżeli metalowy dripper spadł nam na podłogę, no to się nie stłukł i to też jest całkiem okej. Nawet jeżeli się skrzywił, to można było go, to można było go naprostować. Jeżeli chodzi o ceramiczny dripper, jeżeli chodzi o szklany dripper, to prawdopodobnie jeżeli spadnie wam na podłogę, no to możecie się już z nim e, pożegnać. Nieważne jak bardzo fajnym poczuciem by mógł was obdarzać to, że jest to taki materiał jednak bardziej, może nie tyle bardziej premiumowy, to taki materiał, który kojarzy nam się jednak z czymś fajniejszym, bo szkło albo, e, albo ceramika to jest, to jest coś, co zdecydowanie się nam dobrze kojarzy. E, to plastikowy dripper, tani, dobrze trzyma, dobrze trzyma temperaturę, spadnie, nie potłucze się, może się złamie, jeżeli spadnie wam kilka razy albo ładnie spadnie wam pod złym kątem, ale na pewno nie stłucze się zupełnie, więc można go będzie jakimś super glue y, potem skleić. Nie myślcie, że klejenie rzeczy super glue to jest coś strasznie złego, ponieważ super glue, jeżeli sobie zastygnie po tych dwudziestu czterech godzinach, to jest to klej, który jest food safe. Czy też różne warianty Różne warianty tego kleju są food safe. Zresztą bardzo dużym i testamentem, czy też bardzo dużym, powiedzmy, potwierdzeniem na to, że parzenie, że parzenie kawy w plastikowym dripperze jest ok. Jest James Hoffmann, który jest, jest no takim teraz chyba, jeżeli chodzi o kawowe, kawowe kanały na YouTubie, jest chyba takim największym, najbardziej, najszybciej rozwijającym się kanałem, który to zresztą i James Hoffmann używa właśnie takiego drippera V sześćdziesiąt w tej wersji, gdzie mamy szklany dzbanek i plastikowy dripper faktycznie w środku, także jeżeli on tego używa, no to jest to pewien jakiś taki argument, yy, który mówi, że chyba nie jest to aż takie złe. Czy pyli się wydawać sto pięćdziesiąt złotych na taki, na taki dzbanek? Yy, Trochę tak, trochę nie. Mi się podoba to, że tutaj jest, że tutaj jest ten kształt, podoba mi się ten, ten uchwyt, o który się nie można poparzyć, on jest zrobiony z silikonu, podoba mi się to, że mogę sobie zaparzyć tą kawę i postawić sobie ją gdzieś, postawić sobie gdzieś to, ten holder na filtry, żeby to ostatnie kilka kropel tej, tej, tej kawy sobie z niego wyciekło, ale jest to <coughs> Jest to inwestycja bardzo zachciankowa, natomiast jeżeli jest to, mm, jesteście na budżecie i, i kupujecie rzeczy w złotówkach, to prawdopodobnie, to prawdopodobnie się po prostu nie opłaca czegoś takiego kupić. Ja sobie miałem taką fanaberię i zachciankę, że sobie go kupiłem. Mam też taką fanaberię i zachciankę sobie powoli redukować ilość sprzętu, który mam w domu, który leży i się kurzy, więc prawdopodobnie tego plastikowego drippera będę się pozbywał niedługo i będę miał tylko jeden, z którego, z którego będę parzył. Także um, argument na, to, na, na temat tego, że na temat wyższości szklanego lub też ceramicznego drippera ja bym, ja bym pogrzebał gdzieś, jeżeli to nie jest wasza preferencja, żeby, żeby wydać dodatkowe pieniądze na produkt, który jest zrobiony z bardziej premiumowego materiału, to wydaje mi się, nie jest to absolutnie warte inwestycji i prawdopodobnie to, to jest kwestia, która będzie się przez ten kanał przewijała jeszcze dosyć mocno, jeżeli chodzi o gadżety kawowe czy urządzenia kawowe. Jeżeli chcemy się skupiać tylko i wyłącznie na jakości naparu, który osiągamy, a to jest przecież przynajmniej dla mnie taki cel nadrzędny, to nie musimy absolutnie przepłacać za sprzęt tylko dlatego, że on jest fajny i ładny. I tak jak mówiłem, to była moja decyzja, mojej, mojej fanaberyjnej hipsterskości, żeby sobie kupić dzbanek za trzydzieści funtów. Nie była to inwestycja, która, która jest, ym, która jest potrzebna. Także pod każdym innym względem niż tylko estetyczny i, yy, i taki funkcjonalnościowy, powiedzmy, yy, taki dripper za dwie trzy dychy robi robotę dokładnie tak samo dobrze, jak i, jak i te wszystkie droższe. I tak jak mówiłem, jest też trochę różnych wariacji, jest też jest Homka, która jest, która jest ceramiczna, jest też dripper V sześćdziesiąt um, w zmodyfikowanej wersji, który nazywa się, który nazywa się Hario V sześćdziesiąt Switch albo Hario V sześćdziesiąt Immersion Brew, który jest trochę bliżej do pokrytego ostatnio w filmie Clever Drippera. Jest też wersja specjalna Drippera V sześćdziesiąt Tetsukazuya Kazui, który był mistrzem świata baristów w dwa tysiące szesnastym roku i tam te żeberka, które, które są wewnątrz tego drippera, te tutaj o ta spirala z żeberkami, która utrzymuje filtr w górze, jest troszeczkę inaczej, troszeczkę inaczej ułożona pod jego konkretny przepis na parzenie kawy, którym wtedy w dwa tysiące szesnastym roku, czy w dwa tysiące siedemnastym, chyba w dwa tysiące szesnastym roku wygrał mistrzostwa. Także wersji V sześćdziesiąt jest bardzo wiele, ale do takiego parzenia w domu nie widzę większego sensu interesowania się czymkolwiek innym niż najzwyklejszy plastikowy dripper. Skupmy się na jakości ziaren, skupmy się na jakości techniki, którą potem parzymy tą kawę, skupmy się na jakości wody i wszystkich innych rzeczy, ponieważ to bardziej wpływa na jakość tego, co dostaniemy w filiżance, niż y, typ materiału, z którego nasz dripper jest zrobiony. Także to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówię do Was Knur Konesur.